Nie wszystkie filmy na tym kanale są planowane. Niektóre wynikają z takiej, powiedzmy to, nagłej potrzeby serca, kiedy czytam jakąś książkę i nagle uderza we mnie jakiś temat, który jest mi bliski i o którym chciałbym coś powiedzieć. Czasami zastanawiam się, czy jest sens ciągnięcie tego tematu, czy recenzja wystarczy, czy nie. Dzisiaj jest o tyle ciekawa sytuacja, bo o dwudziestu jeden sposobach na śmierć Sary Engel w tłumaczeniu Agaty Lubowickiej miałem w ogóle na łamach YouTube'a nie mówić. Inne były ustalenia dotyczące tej współpracy, na coś innego umawialiśmy się z wydawcą, natomiast poza tym, co umówiliśmy, ja czuję taką potrzebę wewnętrzną, żeby może nie tyle o samej tej książce powiedzieć, co o problemie, którego ona dotyka. I ten problem poruszę w bardzo osobisty sposób, bo chyba po raz pierwszy w życiu mogę powiedzieć, że tak bardzo dobrze rozumiem, co czuje bohaterka tej książki. Bo tu są rzeczy, które sam w jakimś stopniu przeżyłem, tu są tematy, które mnie dotyczyły przez pewien czas i to jest bardzo trudny film, ale myślę, że warto o tym mówić i warto kierować waszą uwagę na takie książki, bo my nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, jak wiele problemów, które z perspektywy dorosłego człowieka są nieistotne, jak wiele z takich problemów może prowadzić młodszych do ostateczności. Ja czytałem już sporo takich książek, może nie sporo, kilka takich książek, które poruszają bardzo istotne zagadnienia, no na przykład Eve Ainsworth w swoich siedmiu dniach, czy Zadłużeniu siedem dni dotycząca mobbingu szkolnego, zadłużenie dotyczące właśnie takiej chorobliwej niemiłości, bo właśnie zadłużenia i osaczenia ze strony tej naszej drugiej połówki. Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny Jay Goffney dotyczące nakłaniania do seksu osoby, która nie jest na to gotowa i nie dbania o jej komfort psychiczny. Nic wam nie jestem winna Lori Steven dotyczące slut-shamingu, czy trzynaście powodów Jaya Ashera dotyczące oczywiście samobójstwa. I dwadzieścia jeden sposobów na śmierć to też jest książka, która dotyka istoty mobbingu, który prowadzi do ostateczności, który prowadzi główną bohaterkę do tego, że ona zastanawia się, jaki jest sens dalej chodzić po tym świecie. Nie widzi wyjścia z tej sytuacji, nie widzi żadnego rozwiązania, widzi natomiast jedyne światełko w tunelu, na którego końcu czai się śmierć. I ona przygotowała sobie dwadzieścia jeden takich sposobów na odebranie sobie życia. To jest książka wstrząsająca chyba dla każdego, kto po nią sięgnie. Natomiast dlaczego ta książka jest ważna tak bardzo dla mnie, opowiem wam właśnie teraz w oparciu o moje doświadczenia, bo kilka razy przynajmniej na tym kanale wspominałem, że jako dzieciak byłem gdzieś tam w szkole mobbingowany, znęcano się nade mną, natomiast myślę, że dziś nie wystarczy rzucić ogółem, bo Chyba po raz pierwszy czuję się, nagrywając film na ten kanał, w taki sposób, że mam wrażenie, że ten film może komuś pomóc. Że to, o czym powiem, może realnie komuś pomóc i książki, które podsunę, mogą faktycznie nieść ten ratunek w najgorszej chwili. Bo zacznijmy od tego, ja byłem mobbingowany w szkole podstawowej. Zaczęło się bardzo niewinnie. Zaczęło się od tego, że do chipsów typu Cheetosy, Lejsy były dodawane tazosy z Pokemonów. I to był szał, to był fenomen. Wszyscy to zbierali, potem y, graliśmy tymi kapslami na korytarzach, y, ktoś przegrywał, ktoś wygrywał, można powiedzieć, rozkręcał się taki mały hazard szkolny, gdzie można było stracić te tazosy. Potem oczywiście zaczęło się mm, pożyczanie, bo jak już przegrałem wszystko, co miałem, no to pożyczę od kolegi, kolega pożyczy i z rzeczą normalną było to, że ktoś się odegrał, oddał, ktoś się nie odegrał, a trudno, z następnych chipsów odda tego tazosa. W moim przypadku było troszeczkę inaczej, bo mój kolega w pewnym momencie, kiedy chciałem mu oddać tazosy, powiedział: nie chcę tych tazosów, ja chcę pieniądze. Złotówkę czy tam dwa złote, nie pamiętam już, za, za każdego tazosa, którego ode mnie pożyczyłeś. I to było na takiej zasadzie, że jeżeli dzisiaj wisiałem koledze powiedzmy to dziesięć złotych i mu nie oddałem tych pieniędzy, bo w tamtych czasach realnie rzecz biorąc miało się do sklepiku szkolnego złotówkę albo dwa, tyle dawali rodzice i nie było możliwości, żeby dziesięć złotych spłacić od razu, nawet dla świętego spokoju. Więc następnego dnia, kiedy przyszedłem z tymi dziesięcioma złotymi powiedzmy, to już sorry, ale wisisz mi dodatkowe pięć. No, odsetki, odsetki. I wyobraźcie sobie, że ta sytuacja doprowadziła do tego, że to była czwarta, piąta klasa podstawówki, piąta klasa podstawówki raczej, że kolega powiedział mi któregoś pięknego dnia, to było przed wakacjami, że po wakacjach wiszę mu sto pięćdziesiąt złotych. Nie pochodziłem z bogatej rodziny, to jest raz. Dwa, no kurczę, sto pięćdziesiąt złotych, mówimy tutaj o wczesnych latach dwutysięcznych, to było bardzo dużo pieniędzy, zwłaszcza dla dzieciaka. I ja nie wiedziałem, co mam zrobić w tym momencie. Oddawałem mu wszystkie pieniądze, jakie tylko miałem. Czyli dostałem dwa, trzy złote. Czasami udało mi się wyprosić od mamy piątaka. Oddawałem, on to zapisywał. Ale cóż z tego, skoro to dwa złote, które mu dzisiaj oddałem, sprawiło, że jutro ten dług nadal wynosił sto pięćdziesiąt złotych, bo naliczał sobie odsetki. I przez prawie rok szkolny cały ja nie miałem na śniadanie, bo nie lubiłem z domu brać śniadań. Zresztą uważałem, że jeżeli wezmę śniadanie, to nie dostanę tych dwóch złotych do sklepiku, więc byłbym dokładnie już kompletnie udupiony. Spłacałem go bez, bez żadnego celu tak naprawdę, tylko że ja wtedy tego nie widziałem. Za to cały czas słyszałem groźby, że jeżeli nie będziesz płacił, to dojedziemy cię po szkole. Jeżeli nie będziesz płacił, to twoja mamusia się o wszystkim dowie. I wiecie, z perspektywy człowieka dorosłego powiedziałbym, no i bardzo dobrze, niech się dowie, zakończy kres tej, zakończy, zakończy tę bzdurę, położy temu kres. Natomiast wtedy to była taka myśl, rany boskie, co mama pomyśli, jeżeli dowie się, że ja się zadłużyłem. Ja, idealny synek, miałem dwóch starszych braci, oni byli bitni, oni potrafili swoje problemy rozwiązać za pomocą pięści, ja natomiast byłem wychowywany w taki sposób, żeby absolutnie na nikogo ręki nie podnieść.
I to sprawiło, że byłem ofiarą. Ofiarą tego, że każdy mógł mi wszystko powiedzieć. Byłem naiwny, bo wierzyłem w dobro ludzi. I w tej naiwności byłem wręcz idealnym celem do tego, żeby można go było wykorzystać, wyzyskać. I wyobraźcie sobie, szósta klasa podstawówki, najgorsza, yy, polegała na tym, że ja przez cały rok szkolny spłacałem tego kolegę, aż do czerwca. Aż do czerwca. Potem mieliśmy iść do gimnazjum i tam brakowało jeszcze jakiejś tam kwoty, bo w pewnym momencie łaskawie odsetki zmniejszył szanowny kolega. Natomiast y, przez cały ten czas cała klasa była nastawiona przeciwko mnie, że ja jestem złodziejem, że ja jestem niesłowny i bardzo duża część klasy dołączyła do tej narracji, jaki to ja jestem w ogóle, no śmieć po prostu, szmata klasowa. Pozostała część klasy nie odzywała się w tym temacie nic. Nie było choćby jednej osoby, która by podeszła i powiedziała: słuchaj, ale ty nie musisz tego robić. Ty możesz tę sprawę rozwiązać, nie rób tego, co on chce zrobić. Nie poddawaj się, bo to można rozwiązać. Ja w momencie, kiedy wracałem właściwie z tych wakacji, z piątej na szóstą klasę, zastanawiałem się, czy ze sobą nie skończyć. Doszło do tego, że ja rozważałem różne sposoby, podobnie jak bohaterka tej książki, na to, żeby nie zawieść rodziców i wyjść z tej sytuacji w jedyny sposób, który wydawał mi się odpowiedni. Nie zrobiłem tego, ale kiedy gdzieś tam z mamą szedłem na rynek i ten kolega gdzieś tam nas mijał, to ja po prostu byłem cały chory. Ja się trząsłem, mną telepało. W życiu nie przyszło mi do głowy, żeby rodzicom powiedzieć, co się stało. No i tak oto dochodzimy do czerwca, pod koniec szóstej klasy, kiedy wiedzieliśmy, że rozejdziemy się do innych gimnazjów. Na nieszczęście moje wiedziałem, że ów kolega pójdzie do tego gimnazjum co ja, więc na samą myśl, że mielibyśmy dzielić kolejne trzy lata razem w jednej klasie, aż mnie przerażało, skręcało mnie w środku. Natomiast wtedy mój szanowny kolega popełnił bardzo duży błąd, bo nie wystarczyło mu już wyciąganie ode mnie pieniędzy, nie wystarczyło mu wyłudzanie. Ja starałem się nie raz i nie dwa oddać mu te kapsle, te tazosy, swoją własną kolekcję w domu gromadzoną przynosiłem, mówię, masz, to jest dużo więcej warte, tu masz całą kolekcję, nikt tego nie ma. Bo, bo u mnie w rodzinie wszyscy te chipsy jedli i jak ktoś znalazł, no to od razu mi przynosił. Ale nie, jemu nie chodziło o to, żebym ja mu oddał to, co pożyczyłem. Jemu chodziło o to, żeby mieć źródełko finansowania. Tak dochodzę do, do wniosku, zwłaszcza z perspektywy lat. I któregoś pięknego czerwcowego dnia po szkole koledzy postanowili mnie odprowadzić do domu. Odprowadzić do domu w taki sposób, że przez całą drogę do domu, która nie była jakoś szczególnie długa, więc nie będę tutaj wielkich żali robił, bo to trwało może siedem dziesięć minut, byłem kopany, przewracany, wpychany na siatkę, wrzucali mi robaki za ubranie, pluli na mnie, kopali.
Na nieszczęście ich to był piękny, ciepły dzień, a z mojej szkoły ostatnia prosta droga była naprzeciwko mojego balkonu i moja mama zobaczyła, co się dzieje. Nie wiem, czy sobie to teraz wyobrażam, czy sobie wmawiam, natomiast kojarzę, że krzyknęła z tego balkonu i oni wszyscy od razu uciekli. Kiedy tylko przyszedłem do domu, zapłakany, poobijany, od razu było: mów, co się dzieje. Nic, mamo, nic się nie dzieje, mów, co się dzieje. Wzięła mnie w takie imadło, w takie kleszcze, że od razu wszystko powiedziałem. Popatrzyła na mnie, czemu ty mi tego nie powiedziałeś? Od razu za rękę idziemy do dyrekcji szkoły. I teraz moglibyście powiedzieć, to jest koniec tej sytuacji. Bohaterka tej książki mogłaby powiedzieć to samo. Dorośli rozwiążą problemy. Tyle, że jeżeli naprzeciwko tobie stoi banda prymusów klasowych, to nic nie jest takie łatwe. I poszliśmy od razu do dyrekcji, zgłosiliśmy sytuację, jaka, jaka miała miejsce. Pani dyrektor bardzo się przejęła, pani wicedyrektor również. Pytanie było, co z wychowawczynią? Czemu nie do wychowawczyni? Dlaczego właściwie poszliśmy od razu hierarchię wyżej, nie, nie dotrzymaliśmy powiedzmy tej drabinki? Chodziło o to, że moi rodzice prowadzili dawniej zakład, działalność gospodarczą i zatrudniali tam syna mojej wychowawczyni. Ona wtedy jeszcze nie była moją wychowawczynią. Ona była byłą nauczycielką moich braci. Natomiast potem okazało się, że oni zatrudniali jej syna, którego musieli zwolnić, bo był totalnym leserem. Przynosił L cztery napisane przez swoją mamę, nauczycielkę. Wyobraźcie sobie, dwudziestoparoletni facet przynosi L cztery napisane przez mamusię, panią magister ze szkoły. I ona się mściła, notorycznie się na mnie mściła, z matematyki mnie gnębiła do tego stopnia, że poszedłem na korki, a na korkach pani powiedziała, że przecież ty matematykę umiesz. Czemu ty masz tak słabe oceny, skoro ty matematykę umiesz? I wtedy było już jasne, że ja po prostu jestem niesprawiedliwie oceniany. I w tym momencie, kiedy ta sprawa w szkole się rozeszła, yy, następnego dnia było zwołane forum klasowe i wszyscy mieliśmy iść na rozmowy. I uwierzcie czy nie, największym problemem nie było to, że doszło przez rok, ponad rok, dochodziło do wyłudzeń pieniędzy, że ktoś był gnębiony, tylko największym problemem było to, że w szkole uprawiany jest hazard, bo, bo pani wicedyrektor uznała, że to jest hazard, to co robiliśmy z tymi tazosami, plus to, że ja jestem hazardzistą. Ja wyłudzałem, ja dostawałem, więc czemu mam tego nie oddać, co, co wyłudziłem. Poza tym mamy do wyboru w tym momencie albo usunąć jednego ucznia, który mówi to, co mówi, kiedy inni naprawdę zaczęli mnie tak obsmarowywać, takie, takich rzeczy ja się o sobie dowiedziałem, co to ja nie robiłem. Połowa klasy poszła i, i po prostu brednie gadała, żeby się wyłgać z odpowiedzialności za to pobicie, za tę całą sytuację. I padło nagle pani wicedyrektor, no przecież tutaj mamy prymusów, szóstki, tutaj no olimpijczyk szkolny, no jakże to tak, przecież jemu nie można obniżyć sprawowania. Wyobraźcie sobie, że była opcja taka, że mnie usuną ze szkoły, Opcja, że wszystkim łącznie ze mną obniżą sprawowanie. Koniec końców obniżyli sprawowanie tylko mnie. Na co moja mama, jak się dowiedziała o tym, wpadła i zrobiła wojnę mojej wychowawczyni przy całej innej klasie. Powiedziała wszystko, co o niej myśli, powiedziała całą prawdę na jej temat. I na, po wyjściu z tej klasy i po wyjściu tego dnia ze szkoły ja miałem wzorowe zachowanie i <laughs> podwyższoną ocenę z matematyki na świadectwie, pod warunkiem, że ta sprawa nie wyjdzie poza mury tej szkoły. Że nie dowie się o tym policja. Yy, matka tego chłopaka, jak się dowiedziała, co on robił, to przyszła zapłakana, powiedziała, ile on ode mnie, zapytała, ile pieniędzy od niego, on ode mnie wyłudził. Powiedziałem, bo wiedziałem doskonale, jaką kwotę wyłudził. Zapłakana oddała mi te pieniądze. A właściwie część, bo wcześniej wyłudzał ode mnie takie, takie mniejsze kwoty, które udało mi się spłacić. Natomiast tej ostatniej nie udało mi się i ona zapłakana po prostu oddała te pieniądze za, za swojego syna. Co jest najgorsze w całej tej sytuacji, to nie jest to, że z takiego czy innego powodu byłem ofiarą tego, tego całego zajścia, tylko najgorsze było to, że najbliżsi koledzy byli na to ślepi. Mój najbliższy kolega, z którym znałem się na długo przed szkołą, po prawie ośmiu latach znajomości, zadeklarował, że chciałby być w klasie z tamtym. Nie powiedział słowa w mojej obronie, nie powiedział nic, a doskonale wiedział, bo kiedy spotykaliśmy się sami, to on, on czasami powiedział, że no głupi jesteś, że na to pozwalasz. Ale to nie było takie wsparcie, tak jak mówiłem, to nie było takie wsparcie, że słuchaj, postaw się, tylko głupi jesteś, że na to pozwalasz. Dlaczego ja o tym mówię? To nie jest historyjka, która ma służyć temu, żeby wam się wyżalić, pokazać, jak ja miałem ciężkie życie, jak ja jestem biedny, zostawcie subika, lajeczka, bo, bo przeszedłem taką, a nie inną sytuację. Ja zdaję sobie sprawę, że na przykład w porównaniu z tą fikcyjną opowieścią moje życie było usłane różami, bo nie było tak źle jak tutaj, tak? Natomiast rozumiałem każdą myśl tej bohaterki, rozumiałem każdą sytuację, przez którą przechodziła, rozumiałem każdą obawę, którą ona czuła. Wydaje mi się, nie chcę tutaj rzucać, że Sarah Engel doskonale znała to uczucie. Wiedziała, co to znaczy być zmanipulowanym zaszczutem, doprowadzonym do takiego stanu, kiedy nie widzisz tak naprawdę tego światełka w tunelu. Do takiego stanu, kiedy myślisz, że najlepiej byłoby, gdyby cię nie było. Nie myślisz o tym, jak rozwiązać problem, nie myślisz o tym, że winni powinni zostać ukarani, bo ostatecznie winni nie zostali ukarani. Nie było karmy, nie było sprawiedliwości żadnej, bo ja po prostu dostałem lepszą ocenę na takiej zasadzie: jest koniec roku, nie róbmy syfu, bo nikomu on się nie przysłuży. No a w domyśle, jeżeli zrobisz syf, jeżeli twoja mama pójdzie na policję, to wylecisz ze szkoły, bo będzie mnóstwo świadectw przeciwko tobie, jako że ty jesteś prowodyrem, no a plus jeszcze wychowawczyni, która w żadnej mierze nie stanęłaby po mojej stronie, bo ona szukała przez trzy lata sposobu, jak zemścić się na moich rodzicach, mając mnie pod swoją opieką, najpierw jako po prostu nauczycielka, a potem jako zastępcza wychowawczyni.
Tak naprawdę była sytuacja bez wyjścia. Ja nienawidziłem szkoły podstawowej. Cieszę się, że w moim przypadku ona trwała tylko sześć lat, nie osiem, bo gdybym miał te dodatkowe dwa lata z tymi samymi osobami chodzić do szkoły, to nie dałoby rady. Nie wiem, na ile okazało się pomocne w moim przypadku to, co powiedziała druga połowa klasy, bo było parę osób, które, jeżeli dobrze pamiętam, w rozmowach jeden na jeden z panią dyrektor, nie wicedyrektor, bo pani wicedyrektor bardzo zabiegała o to, żeby mnie usunąć. Natomiast pani dyrektor była dużo bardziej, że tak powiem, stonowana i chciała poznać prawdę. I tamte osoby chyba powiedziały, jaka ta prawda była, bo ten temat naprawdę rozszedł się po kościach. Zupełnie. Co nie zmienia faktu, że półtora roku mojego życia szkolnego było piekłem. Może ten film i zwrócenie uwagi na te książki sprawi, że ktoś po nie sięgnie, bo czytanie o tym z perspektywy czasu, ja nie mam już problemu z tamtym przeżyciem, aczkolwiek może się wydawać inaczej, bo no, sam czuję, że, że gdzieś tam emocje w duże to we mnie wzbudza. Ja wyszedłem z tego. Co prawda zajęło mi to ponad cztery lata. W gimnazjum, do którego poszedłem, yy, już było lepiej, bo już miałem styczność z innymi osobami. Nikt nie znał mojej przeszłości, nikt nie wiedział, że tak, ten Muniowski to jest ta ofiara, którą można opluć, którą można zgnoić, bo on nic nie zrobi. W liceum dopiero zdobyłem coś takiego jak pewność siebie, którą potem rozwijałem latami do tego momentu, w którym jestem dzisiaj. Ja chciałbym wierzyć, że ten film i wskazanie tej książki może sprawić, że ktoś borykający się z tego typu problemem, a wiem, że tych osób jest dużo, przeczyta tę książkę i stwierdzi, muszę wyrwać się z tego. Nie jest prawdą to, co sobie myślę. Ja też mogę się wyrwać. Nie muszę iść po ostateczne środki. Mogę znaleźć inne rozwiązanie. Rozwiązanie, którym często jest powiedzenie dorosłemu. Pod warunkiem, że ten dorosły jest w stanie cię wysłuchać. Pod warunkiem, że ten dorosły jest w stanie to udźwignąć. I to jest problem na przykład, z którym bohaterka mierzy się w tej książce, kiedy jedyny dorosły, na którym może polegać, to jest jej ojciec, który do tej pory nie pogodził się ze śmiercią żony, a jej matki. Co robić w takiej sytuacji? Ja nie, nie powiem, nie będę wam tutaj proponował rozwiązań. Proponuję wam natomiast, żebyście sięgnęli po książki, bo w nich jest prawda, która może wam pomóc. W nich są rzeczy, które mogą wskazać wam kierunek. Kierunek, który rozbije ten mur, który wyrwie was z tej czarnej, bezdennej dziury, w której być może się w tym momencie znajdujecie, będąc ofiarami takiego czy innego mobbingu, bo to nie musi być mobbing szkolny, to może być mobbing w pracy, to może być mobbing w domu, możecie być ofiarami przemocy domowej. Ktoś powie, bycie ofiarą przemocy i pozostawanie w tych relacjach jest chore, no nikt normalny tego nie zrobi. Tylko nie bierzecie pod uwagę jednej bardzo istotnej sprawy.
Jak duża manipulacja tutaj wchodzi w grę i jak długo pracuje się nad psychiką ofiary, żeby ta ofiara poczuła się zaszczuta do tego stopnia, że nie widzi wyjścia. Z zewnątrz patrzy się na to bardzo wygodnie, z zewnątrz widzisz logiczne rozwiązania, ale będąc w środku tych rozwiązań nie widzisz. Nawet mając zaufany, zaufaną rodzinę, zaufanych ludzi wokół siebie, nie widzisz sposobu, żeby ci ludzie mieli możliwość pomocy. Nie widzisz, tak jak w moim przypadku, możliwości, że cała klasa nie jest nastawiona przeciwko tobie, że to jest grupka parszywców, grupka skurwieli, którzy chcą cię zniszczyć, bo uznali, że jesteś ofiarą, bo masz odstające ucho. Ja miałem odstające ucho, to była moja wada, którą naprawiłem przechodząc do gimnazjum. W wakacje przed gimnazjum poprosiłem rodziców, czy mogliby zainwestować w mój zabieg plastyczny, żebym miał uszy w miarę równe, żebym nie miał ucha jak Dumbo. I to mi dodało dużo pewności siebie, bo przez to przestałem być, przynajmniej wzrokowo, kojarzony jako ofiara, jako ktoś, z kogo można się śmiać. Dlatego ja po prostu wam mogę dzisiaj polecić, przeczytajcie, w zależności od tego, z jakim problemem się mierzycie, te książki. Na przykład jeżeli jesteś ofiarą mobbingu szkolnego, przeczytaj siedem dni Eve Ainsworth albo dwadzieścia jeden sposobów na śmierć. Jeżeli masz chłopaka czy dziewczynę, którzy wyznaczają ci coraz ciaśniejsze granice i związek, w którym się dusisz, przeczytaj Zadłużenie Eve Ainsworth. Jeżeli ktoś wymusza na tobie określone zachowania seksualne czy jakieś inne, przeczytaj Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny. Jeżeli ktoś obraża cię ze względu na twoich potencjalnych partnerów, na twoją, na twoje potencjalne doświadczenie, przeczytaj Nic wam nie jestem winna. Jest na całe szczęście teraz szereg książek bardzo łatwo dostępnych, głośnych, po które można sięgnąć i w których można znaleźć realne rozwiązania, w których można znaleźć to światełko w tunelu. Światełko, które pozwoli wam nabrać nadziei, bo najgorsze w tym momencie, kiedy jesteście ofiarą, jest to, że nadziei nie widzicie w ogóle. Nie wiem, czy, czy dziękować wam za to, że obejrzeliście ten film do końca, czy przepraszać za to, że taki e, może mało książkowy, aczkolwiek no, wynikający z książki e, materiał powstał. Natomiast dzisiaj nie o książkach, nie tyle o tych, które warto przeczytać, dlatego że, że one są piękne, wspaniałe, cudowne, tylko o książkach, które mogą ratować życie. Mogą ratować życie, mogą uratować was, waszą psychikę. Po prostu mogą wam pomóc i pod tym kątem są mega wartościowe. Trzymajcie się i dzięki. Hej!